Piąte miejsce na zawodach przed własną publicznością, patrząc, że to jest taki dystans medalowy, bo na dwóch igrzyskach z rzędu medal było, był w tej konkurencji.
I co z tego, że był?
No to jakie to jest teraz uczucie? Czy to jest przegrana, czy to jest budowanie nowego zespołu, który może powrócić na strefę medalową?
Nie, śmieszy mnie, ja się po prostu śmieję, bo był medal, większość moich kolegów i koleżanek skończyła trenować i myślę, że tutaj zostałam na placu boju przede wszystkim, żeby pomóc koleżankom i przekazać swoją wiedzę i doświadczenie, a co z tego tak naprawdę będzie, to zobaczymy. My się poprawiłyśmy cztery sekundy od zeszłego roku w tym samym składzie, czyli naprawdę bardzo dużo. Śmiałyśmy się z dziewczynami tutaj, jak żeśmy szły, że za rok cztery sekundy, a potem tylko to utrzymać. Także no dziewczyny są dużo, dużo młodsze ode mnie, ale to nie przeszkadza, myślę, nam, żeby zbudować fajną drużynę, fajną atmosferę i, i walczyć z tymi najlepszymi.
Mocno zaczęłyście i te Chinki były do pokonania.
No kurczę, tu muszę wziąć to na swoją klatę, że to jednak było za mocno, że przesadziłam, ale przesadziłam dlatego, że po prostu ta publiczność, te ściany tak niosły, ten doping i ja tak naprawdę nie czułam do końca tej rundy. My przed Mińskiem tutaj jechałyśmy taki trening, tak samo w tych kaskach, w tym wszystkim i przejechałyśmy trzy minuty i dziesięć sekund. I teraz miałyśmy tak zacząć i przejechać równo. No biorę to na siebie, chciałyśmy bardzo mocno. Myślę, że na następnym Pucharze Świata spróbujemy troszkę wolniej i zobaczymy, co będzie. I wtedy ta sekunda, tak jak pan mówi, ma rację, będzie do urwania jeszcze.
Drużyna ze startu na start wygląda coraz lepiej. Jest trochę tak, że właśnie przestajecie się czuć trzema indywidualnościami na lodzie, a zaczynacie coraz bardziej czuć się tą drużyną.
Masz, mów teraz ty.
Tak, na tym polega drużyna, żeby czuć się jedną spójnością w trzy dziewczyny. Na pewno chcemy to zbudować, żeby ta drużyna była jeszcze mocniejsza i mam nadzieję, że, to, że tak będzie. Jesteśmy jeszcze młode, jak Natalia wspomniała, więc dużo pracy przed nami, czego się nie boimy i mam nadzieję, że, że to wkrótce zaowocuje.
Ja jestem młoda duchem.
Jak ocenicie ten dzisiejszy start? Największe plusy i minusy, jeśli takie dostrzegacie?
Nie ma minusów. Plusy są takie, że byłyśmy piąte, bardzo dobre miejsce. Największy plus, że poprawiłyśmy się ponad cztery sekundy i że dużo pracy przed nami i to jest największy plus, minusów nie ma.
I właśnie przed własną publicznością.
Tak, tak, tak.
Ja mam jeszcze pytanie, które zadaję każdemu reprezentantowi. Czy Puchar Świata w Tomaszowie jest dobry na początku sezonu, czy wolałybyście mieć pod koniec sezonu bliżej mistrzostw?
Nie ma żadnego znaczenia. W domu to w domu.
Puchar to puchar.
Puchar po, po puchar. W tym roku mamy Mistrzostwa Świata w Salt Lake City na bardzo y, szybkim torze, czyli od stycznia tak naprawdę przenosimy się już za ocean, także nawet nie byłoby... Chcielibyśmy, żeby ten puchar był za rok znowu. To myślę, żeby był niesamowity sukces, trzeci rok pod rząd. Organizacja wyśmienita, tak naprawdę chwalą wszystko, począwszy od bufetu, który jest na górze u sportowców, poprzez lód, który jest na pewno lepszy niż rok temu, także w domu jest dobrze.
Może nie tylko puchar, ale może i mistrzostwa.
<laughs> No, na, za, tak powiem tak, za rok na pewno nie, bo Mistrzostwa Świata będą w Pekinie, w Pekinie, potem są igrzyska, a potem dajcie Panie Boże. <laughs>
Natalia, powiedz, to jutro w grupie A, z jakimi nadziejami przychodzicie?
No, medalowymi. <laughs> Nie, no ja się śmieję. Co, ja na pewno mogę powiedzieć, że w Tomaszowie czuję się też jak w domu. Nie dość, że reprezentuję klub tomaszowski, to czuję, że tutaj mam wsparcie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj stanęłyśmy razem, że pokazałyśmy się naprawdę z bardzo dobrej strony. Myślę, że jutro trener mi założy taktykę, technikę, a ja się skupię na tym, a wynik przyjdzie sam.
Karolina, jak się czujesz? Czy
No jest, <laughs> kalorii. Ona jest zestresowana, przepraszam w ogóle, że...
To pomożesz. E, jak się czujesz jako ta wchodząca?
Przed startem czułam się niezmiernie zestresowana, ale jak już usłyszałyśmy wystrzał i publiczność po prostu dodała nam takiej werwy, takiej woli walki i po prostu starałyśmy pokazać się z jak najlepszej strony. Przez to uzyskałyśmy piąte miejsce, wynik jest o jedno miejsce lepszy niż w zeszłym roku, natomiast poprawił się również czas o cztery sekundy, więc widać, że ta praca idzie do przodu, choć wciąż jeszcze mamy dużo do zrobienia.
A z tej waszej perspektywy, jakie ustawienie jest najbardziej optymalne? Jak, w którym wy się najlepiej czujecie?
A czy to było bardzo dobre? My robimy mniej zmian, Karolina rozpędza, potem ja jadę dwa okrążenia. Będziemy, myślę, myślę, że to zostanie, a po prostu, no tak jak, tak jak powiedziałam, trzeba troszkę wolniej zacząć.